Chciałbym dzisiaj <clears throat> spróbować rozebrać żarówkę. O, ruszyło się, o, ruszyło się. Zobaczymy, co tam wewnątrz jest. Lepiej to mieć okulary jeszcze, bo to jest nieodzowne. O, udało się. Nic nie zniszczyłem. A, tu trzeba będzie chyba rozlutować, żeby to zdjąć. Zaraz pójdę po lutownicę jeszcze. Rozlutowało się. To są takie zamiast kleju takie punkty. Teraz trzeba będzie delikatnie to, żeby nie uszkodzić czegokolwiek. O, to się ładnie nawet zdejmuje. Jak widzicie, tu jest taki drukowany element, a w środku jest coś tam. Pewnie transformator, coś tam jeszcze, żeby napędzić silikon. Ale lekko schodzi, także nie ma problemu. I mamy rozebraną całą folię. Ja bym chętnie zasilił to dwieście trzydzieści woltów. Mam tu taki kabelek zrobiony, jak widać, z krokodylkami. Spróbujemy. Tu nie ma plus ani minus. Tu... O. Tylko muszę ostrożnie to robić. O. Jedna faza. Teraz drugi, emitująca świeczkę, a trzecie pali się cały. No i to działa. To działa na dwieście dwadzieścia. Nie spowodować porażenia prądem. To już zabawa dla dorosłych, nie dla dzieci. I byśmy spróbowali wyciągnąć, co tam jeszcze jest wewnątrz. Podejrzewam, że jakiś... Aha, to jest na, na takiej dwustronnej taśmie.
Żeby nie wyszarpać tego kabelka, ale się udało. Ładnie. Czyli to, co ja myślę, że tu jest dwieście dwadzieścia prąd przemienny na ileś tam prądu stałego. Bo widzę, tu transformator jest, są diody prostownicze. Teraz sobie rozdzielimy to i sprawdzimy tak. I sprawdzimy, ile to ma voltów. Mniej więcej będzie wiadomo, że tutaj gdzieś też na YouTubie widziałem, jak fajnie yy, izolację zdejmują. Ja też tak stosuję. O. Ostrożnie. Znowu z tym kablem dwieście trzydzieści voltów przemiennego podłączyć tutaj. To będzie pewniejsze. Yy. Tak. I tutaj dam napięcie. Zmierzę, ile to redukuje. Mamy i tak. Jest złośliwy. cztery przecinek sześć volta. cztery przecinek sześć volta. Czyli tamtą e, część świecącą można by było zasilić cztery i pół volta, pięć będzie to świeciło. Odłączymy. Kiedyś sobie właśnie zrobiłem taką, też na YouTubie widziałem, e, taki zasilacz z komputera plus taką płytkę, jak kupiłem, i z-, zrobiłem sobie taki zasilacz uniwersalny. Jak widzicie, sobie mogę. No i dobra, myślę, że nic się nie będzie działo. Mam tutaj teraz. A, dobra. Mam.
Wierzcie mi, że tu jest cztery i pół. cztery. Dobra. Tu damy do czerwonego czerwony, czyli plus do plusa, minus do minusa. I świeci. O. Zawsze z któregoś spadnie. O, tak fajnie. Trzeci będzie. No i super. Czyli wszystko wiemy. Teraz tylko zasilić cztery, dwanaście na cztery i pół, bo takie tam mam na solarach yy, napięcie. Temat byłby rozwiązany, tylko złożyć z ładowarki samochodowej do telefonów komórkowych. Tam jest właśnie dwanaście i zasila pięć woltów. Powinno świecić. A zaraz konu. Wpadłem na taki genialny pomysł, że wziąłem rurkę kanalizacyjną trzydzieści dwa, tak jak tu widzicie, i silikonem okleiłem i przykleiłem do tego płytkę. Wiecie, że to nawet pasuje? Teraz tu między to a to. Patrzcie, tylko teraz zrobić tą elektroniczną część i będę miał żarówkę na dwanaście woltów. Nawet taką znalazłem <clears throat> ładowarkę do telefonów komórkowych, samochodowym, ale coś tu mi nie pasuje, bo tu pisze dwanaście woltów na dwadzieścia cztery wolty i coś tutaj jest nie tak. Hmm. No ale dobra, rozbierzemy ją, zobaczymy. To stara jeszcze ten Sony Ericsson. No ale plus tu z tej strony, minus tu na obudowach. No dobra, zobaczymy, rozbierzemy. W kosmos poleciało. O, czekaj. Czekaj, czekaj. A jest. Patrz, nawet się zmieści. Ujejku, jaka zapylona. Nawet się tu zmieści. Tu damy tak. Tu tak.
Zaraz sprawdzimy. I tu piszę, tu plus, minus. Dobra. To tutaj ta do utylizacji. Kabelek też. Gdzie tu mamy? Oto. To też. Zaraz zobaczymy. Damy dwanaście woltów. O, tak. To sobie do, do utylizacji. <clears throat> Plus, minus, tak? Tu będzie plus, a tu będzie minus. Dobra. Zobaczymy, no. Stara i tak poszłaby do, do szrotu i tak. Zobaczymy. Kiedyś nastawimy tutaj dwanaście woltów. O, jest. Widać dwanaście woltów. Weźmiemy tak. Plus tutaj, tu minus i tu damy plus i się świeci. Teraz spróbujemy spróbujemy zobaczyć, ile my tu mamy tych voltów. No i nie działa. Zaraz, zaraz, bo to jest D C, a nie A C. Teraz. A, jest pięć przecinek dwa wolta. pięć przecinek dwa wolta, czyli jakbym tutaj przyłożył, powinno nam świecić. I świeci. Czyli tylko złożyć teraz. To nam wejdzie tutaj. Czy nam to wejdzie do środka? Wchodzi, dobra. Czyli to z tym łączyć.